Cześć, witam Was na moim kanale Kwiatkosia Handmade. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać album na roczek dla chłopca. Album ten jest wykonany według warsztatu od Ania Tworzy Scrapbooking i jest to kit numer 7 z 2023 roku Boho Baby. Jest to album w pudełku. Tak prezentuje się tutaj pudełko. Jest on na tyle duży, że nawet nie mieści mi się tutaj dobrze w kadrze. Pudełko ma z tyłu kieszonkę, w której możemy umieścić jeszcze dodatkowe maty na zdjęcia. Już otwieramy. Wyjmę sobie album. A tak prezentuje nam się tutaj całe pudełko. Ja umieściłam tutaj dodatkowo metryczkę. Tu mamy miejsce, w którym znajduje się album włożony. I dodatkowo już w samym pudełku mamy dwie maty na zdjęcia 10 na 15 centymetrów. Pudełko zamyka nam się na magnesy i tak jest bardzo fajne, żeby album nam się na przykład nie kurzył i był łatwy do przechowywania. A tak prezentuje nam się album. Wykonałam go z kolekcji Oh Boy od Craft O'Clocka. Okładka oprawiona jest w płótno introligatorskie. Tutaj na grzbiecie mamy napis Igorek, tak żeby album był personalizowany. No, tutaj mamy tył okładki i napis Mój pierwszy album z Tekturkowa. Na stronie okładkowej mamy kieszonkę, w której zmieścimy maty na zdjęcia. Kieszonka nam się otwiera. Dodatkowo mamy klapki w górę, w dół, w górę, w dół. No i tutaj też mamy miejsce na zdjęcie. W warsztacie od Ani nie były przewidziane tematy takie z cyferkami, z nazwą miesięcy. Natomiast ja dołożyłam je od siebie, ponieważ, tak jak mówię, chciałabym, żeby był to album na roczek, więc tutaj mamy pierwszy miesiąc, a dodatkowo całość nam się jeszcze tutaj podnosi. I mamy taki mały element pop-up z miejscem na zdjęcia 10 na 15. I oczywiście tutaj też zmieści nam się zdjęcie.
Całość oczywiście zamyka się na magnesy. Na drugiej stronie mamy zamknięcie na sznureczek, klapkę, która pomieści zdjęcie 10 na 15, drugą klapkę, na której zmieści nam się również zdjęcie 13 na 18 cm. Otwieramy klapkę i mamy tutaj kieszonkę z miejscem na zdjęcia, kopertę, która także pomieści nam różne zdjęcia, czy jakieś USG na przykład. Koperta nam się otwiera, mamy kolejną klapkę. Tutaj też, jeżeli mamy dużo zdjęć i chcemy je umieścić, to możemy zakryć ten papier skrapowy i zdjęcie nam się tutaj zmieści. Otwieramy kolejną klapkę z miejscem 10 na 15 cm na zdjęcie i mamy kieszonkę, w której pomieszczą się maty 10 na 15, 13 na 18, no i oczywiście 9 na 13 cm. Kolejny miesiąc mamy tutaj wklejony. I przechodzimy dalej. Mamy miejsce na zdjęcia z czwartego miesiąca. Tutaj również dodałam napisy z Mintaja. Otwieramy sobie do góry, mamy dwa miejsca na zdjęcie 10 na 15. Całość otwiera nam się do góry i mamy dwa miejsca na zdjęcia 13 na 18 cm, zdjęcia z czwartego miesiąca. Otwieramy klapkę do boku, z jednej, z drugiej strony i mamy miesiąc piąty, gdzie mamy klapeczkę, miejsce 10 na 15, klapka w górę i klapka w dół oraz dwie kieszenie, które przeznaczyłam na zdjęcia z szóstego miesiąca, maty 10 na 15 cm i 13 na 18 cm też spokojnie nam się tutaj zmieści. Dodatkowo na tej bocznej klapeczce, jeżeli chcemy, też możemy umieścić zdjęcie 10 na 15, 9 na 13, też nam się tutaj zmieszczą. Kolejna strona to wiązanie na sznureczek. Mamy też napis z Mintaja. Kochamy Cię. Mamy dwie klapki, które pomieszczą nam zdjęcie 10 na 15. Mamy taki mały element pop-up. Tutaj też zmieści nam się zdjęcie 10 na 15 cm. Mamy napis i taki mały element pop-up, taką formę pewnego rodzaju harmonijki. Tutaj też nam się zmieści 10 na 15 zdjęcie. Dwie klapeczki.
na zdjęcia z 8 miesiąca i dodatkowo mamy kieszeń, w której też pomieścimy maty na zdjęcia 10 na 15, 13 na 18 cm. Kolejne miesiące mamy zatem zagospodarowane. Następna strona to ramki. Te rameczki tutaj mają folijkę. Możemy tutaj włożyć dwa zdjęcia 10 na 15 cm. Całość nam się otwiera i w środku mamy maty na zdjęcia 10 na 15, 13 na 18 cm. To są miejsca na zdjęcia z 9 miesiąca, napis niezapomniany. Dodatkowo mamy tutaj taki fajny element, bo możemy to postawić w formie sztalugi i wtedy zdjęcia bardzo ładnie nam się tutaj prezentują. Na następnej stronie napis Możesz wszystko. Otwieramy sznureczek. Otwiera nam się jedna klapka z miejscem na dwa zdjęcia, druga klapka z miejscem na zdjęcia, na dole też jedna klapka, druga klapka, miejsca na zdjęcia z 10 miesiąca, 100% ideału. Dodatkowo całość otwiera nam się w formie takiej harmonijki pop-up i mamy kolejne 4 miejsca na zdjęcia. Na następnej stronie po raz kolejny wiązanie na sznureczek i jest to strona przeznaczona na miejsca na zdjęcia z 11 miesiąca. Mamy miejsce na zdjęcie 9 na 13, 10 na 15, 13 na 18 cm i dodatkowo mamy kieszeń. Tutaj napis kolejny od Mintaja. W kieszeni zmieścimy zdjęcia 13 na 18, 10 na 15 i oczywiście 9 na 13 cm. Na ostatniej stronie okładkowej mamy po raz kolejny rameczki, tutaj otwierane z boku. Tutaj możemy włożyć zdjęcia za folijkę z jednej i z drugiej strony. I mamy wodospad na zdjęcia z 12 miesiąca życia. Mamy dużo tutaj miejsc po jednej stronie i druga klapeczka też nam się otwiera i mamy kolejne miejsce na zdjęcia.
Ja dodatkowo jeszcze wykorzystałam sobie tutaj te przestrzenie, które są w stronach i docięłam takie maty na zdjęcia 13 na 18 cm. Maty można okleić podwójnie i one się tutaj ładnie wpasowują w te przestrzenie, które powstały przy tworzeniu stron. Mieszczą nam się tutaj, tak jak widać, trzy takie dodatkowe maty na zdjęcia. Tak prezentuje się cały album. Myślę, że będzie to wspaniała pamiątka z pierwszego roku życia dziecka. I razem z pudełkiem może to być naprawdę super prezent. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!